Słuchajcie, dziewięćdziesiąt procent ludzi nie potrafi zupełnie w zasadzie się zatrzymać, choć na chwilę w swoim życiu na trzydzieści minut, tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić to dla siebie i żeby spędzić czas ze sobą, słuchając na przykład własnego oddechu. A potrzebujemy tak naprawdę do życia, tak jak ja w tej chwili, jestem w parku, siedzę sobie grzecznie, oddycham, słucham własnego oddechu i po to się zatrzymujesz, żeby twoja koncepcja mogła się zacząć zmieniać, żebyś mógł, mogła zacząć zupełnie inaczej postrzegać swoje życie i to, to jest coś, co bezapelacyjnie pomaga w twoim życiu. Niczego więcej nie potrzebujesz. Po prostu wyjdź z domu i nie rób tego dla mnie, tylko zrób to dla siebie. Wyjdź z domu, usiądź sobie spokojnie, nie musisz siedzieć w słońcu, możesz siąść gdziekolwiek. Usiądź sobie, słuchaj własnego oddechu i w ten sposób właśnie poznasz siebie, bo myślę, że o to właśnie tak naprawdę chodzi. I to jest coś, co poprawia jakość życia każdego człowieka, człowieka, który chce nad sobą pracować, który chce się rozwijać, chce wiedzieć więcej, a na pewno chce być najlepszą wersją siebie. Czyli to jest droga do bycia najlepszą wersją siebie. Droga do bycia najlepszą wersją siebie prowadzi również przez wdzięczność i przez wiarę. I teraz albo będziesz wdzięczny, żeby mieć tą wiarę, żeby wszystko było super, albo będziesz miał wiarę po to, żeby móc być wdzięcznym i wszystko w naszym życiu będzie się pojawiać. Po prostu. To tak to fajnie właśnie, właśnie działa. Zobaczcie, w zasadzie odwrócę wam kamerę na chwilę, żebyście zobaczyli, jak wygląda park. Naprawdę niczego więcej nam nie trzeba. Skup się na sobie, pokochaj siebie, a wszystko zacznie się układać. Znajdź czas dla siebie, po prostu. Zaufaj sobie, zaufaj mnie. Tylko i wyłącznie po to. Jeśli nie jesteś w stanie wytrzymać trzydziestu minut, zacznij od dziesięciu. Po prostu. Najlepiej na świeżym powietrzu, fantastycznie się czując, będąc w takim właśnie fan-, fajnym klimacie, gdzie jest spokojnie, gdzie możesz sobie usiąść i pobyć sam, sama ze sobą po to, żeby posłuchać oddechu. A wszystko, wszystko, wszystko później zaczynasz ina-, na wszystko zaczynasz inaczej patrzeć, zaczynasz inaczej postrzegać te wszystkie rzeczy, które się dzieją dookoła ciebie, bo dookoła ciebie wtedy zmienia się później twoja rzeczywistość. I to jest właśnie klucz. Zapraszam cię oczywiście też do mojego kursu Oddech Boga. Długo go robiłem, zrobiłem go w Umbrii we Włoszech. Fantastyczna rzecz też. To jest połączenie, jak zmienić siebie, wstając codziennie rano. Każdy z nas codziennie wstaje, ale da się wstawać inaczej i da się wstawać w taki sposób, który całkowicie zmienia postać rzeczy. I to jest właśnie zlepek technik, które pomogą wam naprawdę bardzo wiele w życiu zmienić, bo zaczynamy wszystko od siebie. Jeśli widzisz gdzieś problem, to ten problem najpierw musisz rozwiązać sam ze sobą, a żeby go rozwiązać, trzeba poznać siebie. Jak? Usiądź na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut. I to jest to. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie. Gegonius. Hej.